Witam na moim kanale i na nowym filmie. Dzisiaj jesteśmy ponownie nad jeziorem Łacha Nowowiejska. Kontynuujemy takie późno jesienne, no w zasadzie już prawie zimowe wędkowanie. Także jesteśmy za szczupakiem. No będziemy próbować przerwać tą nieszczęsną passę. No w tym sezonie szczupaków akurat nie połowiłem, no ale może dzisiaj odbijemy się od tego takiego wędkarskiego dna. Także ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Pogoda, można powiedzieć, że szczupakowa. Zobaczcie, jak jest mglisto. Także no szczupaki lubią taką pogodę. Jest też dość ciepło. Wiatr lekko wieje. No zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Pokażę moim widzom, czym dzisiaj planuję sobie łowić. Zobaczcie, akurat tego Berkleya sobie tutaj tak odłożyłem, bo za chwilę będę przynętę zmieniać. A co mamy w pudełku? No to już wam pokazuję. Tutaj mamy jakieś kanibale, takie nie za duże przynęty oczywiście. No z tego powodu, że ja jeszcze mam problem z tym nadgarstkiem, jakimiś wielkimi przynętami rzucać nie mogę. Po prostu to oznacza dla mnie ból w tym nadgarstku cały czas. Tutaj mamy jakiegoś Westina, znowu kanibala, tutaj mamy kanibala Crafta. Tutaj jakaś guma od Savage'a, też na bardzo lekkiej główce, trzygramowej. Hak dość krótki. Tutaj kolejny Westin. Jak widzicie, główki są dość lekkie, od trzech do sześciu gram. Tutaj Berkley, następny Westin. No klasyka, czyli kanibal. Tutaj mamy Mansa, to jest chyba Mans Paddler, około dziesięciocentymetrowa przynęta. Także no jak na jesień to nie są jakieś giganty, no ale tak jak mówię, no cały czas mam problem z tym nadgarstkiem. Tutaj mamy gumę Trapera, tylko że ona jest lekko odkształcona i nieprawidłowo pracuje, także na nią rzucać nie będę raczej. Tutaj kolejna guma Trapera, ale niestety ma ten sam problem, jak widzicie. Także no te gumy dzisiaj raczej nie będą miały kontaktu z wodą. Tutaj mamy gumę Mikado, znowu Foxa. Tutaj mamy takiego mniejszego nieco kanibala z brokatem na lekkiej główce, ale to jest kanibal z AliExpress. No tutaj gumka od Savage'a, też może sobie ją odłożę, bo przy takiej pogodzie, przy takim słabym nasłonecznieniu może będzie miała no taką decydującą, powiedzmy, te, te ubarwienie, tak, no jest dość jaskrawa, szczupak jest wzrokowcem, może coś się uda na nią wyciągnąć. Mamy tutaj jeszcze gumy Relaxa, nieco większe, tutaj też jest Relax, Jackson Intensa, Relaks w takim malowaniu, powiedzmy a la policjant. No taka mm, guma niezbyt smukła, bardziej powiedzmy w kształcie krąpia. Tutaj mamy takiego mniejszego Foxa, ale dzisiaj jego sobie odpuścimy. To nie, zobaczcie, to jest mała guma, bardziej bym powiedział nawet taka okoniowa. Także, no widzicie, przekrój przynęt na dzisiaj jest dość duży. Pudełko wcale duże nie jest, ale w zupełności nam na dzisiaj wystarczy. No jest wszystko, można powiedzieć. Ja już sobie tutaj te dwie przynęty odłożyłem, za chwilę idą w ruch. No taki jest plan na dzisiaj. O przynętach już było, to powiem jeszcze o rzeczy najważniejszej, czyli o wędce i kołowrotku. No jak widzicie i pewnie na poprzednich filmach też widzieliście, ja mam kołowrotek Spro Red Arc. Kupiłem go w dwa tysiące trzynastym czy czternastym roku, także już ma kupę lat za sobą. Ja na niego wyciągałem nawet sumy, to jest wielkość dziesięć dwieście. Myślę, że około dwa i pół tysiąca, no Spro inaczej troszeczkę je numeruje, opisuje rozmiary. No do tego wędka nowa w tym sezonie kupiona. Poprzednią swoją połamałem, miałem Robinsona Diplomata dwa czterdzieści do dwudziestu trzech gram, czy tam do dwudziestu dwóch. No w tej chwili nie pamiętam, ale coś koło tego. No to jest wędka no, o klasę wyższa. Kupiłem w dobrych pieniądzach, dwieście pięćdziesiąt złotych na promocji, tam z czterystu. No i tyle ona mniej więcej kosztuje. Penn Conflict X-Shore dwa czterdzieści cztery, dziesięć do trzydziestu, czyli taka klasyka, powiedzmy szczupakowa, wyrzut taki klasyczny, najbardziej popularny. Ja większymi przynętami nie łowię, zresztą sami widzicie. Widzieliście, co mam w pudełku. No także długość też taka uniwersalna, oczywiście wędka przeznaczona do wędkowania z brzegu, bardzo fajna, bardzo mi się podoba. No akcja, tak jak mówiłem, szybka, nawet powiedziałbym X-Fast. No praktycznie można powiedzieć sama wcina te szczupaki, jeśli mamy odpowiedni kąt podania przynęty. No dobra, tyle o sprzęcie, zaczynamy wędkować. Pierwsze rzuty. O sprzęcie Wam już wszystko powiedziałem, także wypadałoby też wspomnieć o samym łowisku. Jesteśmy na wodzie P Z W. Zbiornik nazywa się Łacha Nowowiejska. Położony jest koło Józefowa, pod Warszawą. No, wodą opiekuje się koło numer dwadzieścia sześć z Józefowa. Jest to stare, tak jakby starorzecze Wisły, w tej chwili praktycznie cały czas od niej odcięte. No niestety te rekordowo niskie stany wody powodują to, że woda z Wisły tutaj już nie wchodzi. Także stopniowo, stopniowo poziom wody tutaj się obniża. No pewnie latem i późną wiosną zbiornik mocno zarasta.
Co tam jeszcze warto dodać? Jeśli chodzi o szczupaka sandacza, jest to woda no kill, jest zakaz wędkowania na martwą i na żywca, na martwą rybkę i na żywca oraz zakaz wędkowania z łódki. No podejrzewam, że w tygodniu, w te ciepłe miesiące tutaj wędkarzy jest cała masa. Zresztą widać to po wydeptanych miejscach tutaj i ścieżkach. No tak wyglądają pełne informacje na temat tej wody, a my już skupimy się na wędkowaniu. Nawet mamy do swojej dyspozycji pomost i to całkiem porządny, bo na taki słabszy, no to o tej porze roku już bym się nie zdecydował wchodzić. No dobra, fajne miejsce, obławiamy. Daliśmy szansę takiej gumie. To jest Berkley. Kiedyś był na jakimś unboxingu. Główka piątka. Kilka rzutów wykonałem, ale nic się nie zmieniło. Cały czas bez kontaktu. Ech. Ogólnie na takie przynęty nigdy jakoś szczupaków nie łowiłem, ale to głównie z tego powodu, że rzadko na nie rzucałem. No warto w pudełku mieć powiedzmy różne gumy, mniejsze, większe, jaskrawe, niejaskrawe, takie rippery, większe twistery. No trzeba kombinować, bo póki co, tak jak mówiłem, no jest mega słabo, nawet kontaktu nie było. Idziemy na miejsce, na którym ostatnio szczupaka udało się wyciągnąć. Oczywiście okaz to nie był. Chyba w ogóle jeden z mniejszych, jaki kiedykolwiek złowiłem. A z tej wody to zdecydowanie najmniejszy. No ale skoro był mały, może będą większe. No za chwilę się przekonamy. Dobra, ja się tutaj oskładam i zaczynamy rzucać. Jest już po godzinie czternastej. Ja idę na kolejne miejsce. Obłowię je sobie na szybko. Przed chwilą minąłem spinningistę, ale jest na pusto, także nie tylko ja nie mam dzisiaj wyników. A wydawało mi się tak na początku, że jakieś szczupaki wyciągnę. Ja na tym łowisku jeszcze nigdy na pusto nie byłem. No mega wyników też nie miałem, bo zazwyczaj to się kończyło jednym szczupakiem. No tak właściwie zawsze kończyło się to jednym szczupakiem. W dodatku nie za dużym, no ale coś tam z wody wyjeżdżało. A dzisiaj póki co jesteśmy nawet bez kontaktu. No tak to bywa. Ja się też w sumie zastanawiam, czy publikować takie filmy na moim kanale, na których nie ma ryb. No słabo to się może ogląda, ale ja też nie chcę siać jakiejś propagandy, że co wyjście mamy rybę, że nie jestem na pusto. Bo takie wyjścia oczywiście też się zdarzają. Oczywiście nie tylko mi. Także no dajcie znać, co o tym sądzicie, a my już schodzimy na nowe miejsce.
Tutaj też porzucamy, już dochodzimy do tego odcinka tej łachy, gdzie jest płycej. Także no teoretycznie szansa na te szczupaki mniejsza, ale no zobaczymy. Zobaczcie, mgła nie odpuszcza. Pomimo tego, że jest wiatr, jak widzicie, fala też jest, no to widoczność mocno ograniczona. No dobra, ostatnia godzina, nawet nie cała wędkowania. Wypadało, by coś złowić. Przed nami dwa ostatnie miejsca. Jest już godzina czternasta trzydzieści. Sami widzicie, słońca nie ma, także po piętnastej tutaj błyskawicznie zrobi się ciemno. No i jak widzicie, dziki tutaj urzędują, a ja jakichś kontaktów z nimi sobie nie życzę. Także dwa miejsca, przynęta ta co na początku, na najlżejszej główce i może rzutem na taśmę coś złowimy. No trzymajcie kciuki. No i stało się moje pierwsze wyjście tutaj na zero. No podejrzewam, że w tym sezonie już tutaj nie przyjadę, ale na wiosnę za jakimś okoniem pewnie się skuszę. Także no szybkie podsumowanie i ja już lecę do domu. Czas na krótkie podsumowanie. No bo tak szczerze mówiąc nie ma o czym gadać. Nic nie udało się złowić, żadna ryba na filmie się nie pokazała. No w ogóle możecie dać znać, co sądzicie o takich materiałach. Kilka ich e, na moim kanale jest. Jakąś tam oglądalność mają. E, no co ciekawe, niektóre nawet większą niż filmy, na których dość konkretnie połowiłem. Ale tak to jest, tak jak mówiłem, dajcie znać, co o tym sądzicie. No sezon powoli już nam się kończy. Mamy dziewiętnastego grudnia, ja jeszcze może jakieś wypady sobie zaplanuję. Jeśli pogoda pozwoli, to postaram też coś się nagrać. Także, no jak dzisiaj to wszystko wyglądało, widzieliście. No zapraszam Was na nowe filmy. Także do zobaczenia.